Kochani, witajcie na moim kanale, a dzisiaj Vlogmas ósmy. Zaczniemy sobie od otworzenia kalendarzy adwentowych. Najpierw ten kalendarz, tutaj jest ósemka. No już świnki, zaraz dostaniecie jedzonko. O, otwiera się. I są tutaj owocki. Świnki się niecierpliwią, więc nałożę im teraz obiadek. Nałożę świneczkom zioła podstawowe dla świnek morskich i zioła uzupełniające dla świnek morskich. I karmę bez lagę. Dam im też kwiat czarnej malwy. I dodam jeszcze te owocki, które świnki dostały w kalendarzu. I obiadek już trafia do świnek. Świneczki już zajadają. Teraz otworzymy mój kalendarz. I w środku jest krówka. A więc to już chyba na tyle w tym odcineczku. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. To na razie!